Cześć, jestem Ania. Wczoraj wybrałam się wspólnie z rodziną na wycieczkę do zoo. Wycieczka była wspaniała. Mojemu synowi najbardziej spodobał się tygrys. To takie duże, dzikie i dostojne zwierzę. Postaram się przygotować dla niego niespodziankę. Na bawełnianej, gładkiej koszulce narysuję dla niego twarz tygrysa. Za chwileczkę przy pomocy ołówka i pasteli do tkanin przeniosę mój obrazek na materiał. Szablon wkładam do wnętrza koszulki. Rozprostowuję materiał. Upewniam się, że mój tygrys jest w środkowej części koszulki. Teraz przejdę do obrysowania kształtu tygrysa ołówkiem. Mój tygrys jest już gotowy. Teraz wyciągnę szablon z wnętrza koszulki i zabezpieczę ją białą, czystą kartką. W ten sposób pastele do tkanin nie przenikną na drugą stronę koszulki. Swoją pracę rozpocznę od poprawienia konturów ołówka długopisem żelowym do tkanin. W ten sposób mój tygrys będzie bardzo wyraźny. Teraz przejdę do wypełniania głowy tygrysa pastelami do tkanin.
Moja głowa tygrysa jest już gotowa. Teraz, aby utrwalić rysunek, przeprasuję go gorącym żelazkiem. Pamiętajmy o zabezpieczeniu narysowanej aplikacji papierem śniadaniowym. W ten sposób barwy nie stracą na intensywności, a aplikacja nie uszkodzi się. Zobacz, moja koszulka jest już gotowa. Zachęcam również i Was do wykorzystania ciekawych, codziennych pomysłów na bycie kreatywnym.